Jakby coś. Ale dobra.
Dobra, ja już tu, dobra, ja już jestem, ja już jestem po krótkiej cięciu, teraz możemy kontynuować dalej. E, dobra, co tu mamy?
Dobra, to kliknąłem przycisk, nie wiem po co.
Dobra. Uważaj! Za tobą!
Ale co? Ej, czekaj. Ale to coś... Ej, ale patrz, to y, dziwnie działa, zobacz.
No,
Następnie patrz i tak wyłącza się.
no, tylko tyle? No to dziwne, słuchaj. Dziwne to jest. A czekaj, bo chyba musimy chyba cisnąć razem. Weź stań na pójście, weź mi otwórz ten portala.
Czekaj, już idę. Uuu, prawie spadłem. Dajesz!
Czekaj, no zobaczymy, czy może ciśniemy razem, może, może się uda.
Hop, okej.
A, dziękuję. Dobra. No i weź idź tam i spróbujemy cisnąć razem.
Nie uciekła kładka.
O kurde. Tutaj, ja w ogóle... <laughs> A ja, jak, jak słyszę taki portalem, to tutaj... To ja nie wiem o co.
Jest kładka. Dobra, jedzie kładka.
Tak? Dobra.
Dobra, jedziemy. Oj. <laughs> Czekaj, kulka będzie leciała.
Tutaj... Aha, bo... Aha, ja muszę... O kurde, to musisz się wrócić tutaj, musisz stać na płytce i poczekać, zanim tutaj wrócę.
Bęk.
Zapomniałem tutaj... Tutaj włączyć. Dobra, jest. Jest, dobra. No jest, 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 jest.
O nie, pojechała.
No musisz poczekać.
Pewnie jak przyjedzie, troszeczkę pojedzie i się zatrzyma. Oj. Ej, patrz jak ta lina się huśta.
<laughs> Widzę.
No co jest? Kładka, działaj.
No, bo tutaj, bo tutaj się, bo tutaj, bo tutaj się włączyło.
E, ej, patrz to.
Dobra.
Teraz
E, widzę, widzę, no. Ej, dobra, to czekaj, na trzy, na trzy. Dobra. Nacisnąłem. Ej, i to tyle? O co chodzi?
Czekaj, na trzy, dwa, jeden. Na trzy, dwa, jeden.
Ty, a to, to tutaj coś jest, zobacz tam.
Czekaj, a jak tu wejdę?
Czekaj, to jest jakieś...
Co to było?
Ty, ja przejście zrobiłem. Ty, ja przejście zrobiłem, słuchaj.
Jak to?
No...
Co to jest?
To może... Czekaj, do wody wpadnij! Do wody wpadnij! Chyba mam, mam coś, mam coś, mamy to.
Ej, te hałasy są.
No bo to... No bo ja tu stoję. Bo ja tu stoję. Tam, tutaj, tu wejdź, tu wejdź. Chyba to mamy, słuchaj. Ej, to jest, ej, to jest dziwne, to jest dziwne. Już to robiliśmy.
Patrz, a jak tu postawię tu?
Ej, tutaj też, tutaj też. Tutaj widzę, tam. A moje? A, już za późno. Ej, dziwne, słuchaj, ale dobra. Ej, ej, to tylko tyle, my jak zrobiliśmy test, to nie było takie, takie dziwne, słuchaj?
Właśnie. Ej, znowu ten twórca. Ej, patrz, ten krasnolud. Zobacz. Z tego TikToka, pamiętasz?
O, o kurde. O kurde, chyba, dobra, dobra, to teraz ja już wyszłem, to teraz ty mnie zaproś. Teraz ty mnie zaproś.
Okej. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. O, okej.
Co jest?
Czekaj. Dobra, dobra, już, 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 już.
Jest okej? Jest okej?
Tak, tak, jest okej.
Okej. Tylko mnie nie, nie strasz, bo zaczynasz mnie straszyć.
<laughs> Nie.
<laughs> Dobra. Dołączam. Oby się udało. Kurde.
O Boże.
Jeszcze raz, dawaj.
Okej.
Bo nie coś tam się zepsu- zepsuło chyba, słuchajcie. Widzowie, musicie poczekać, bo tutaj coś się stało, nie wiem, o co tu chodzi.
Czekaj, może e, e, najpopularniejsze może kliknę.
No, spróbuj na popularniejszym, może się uda.
Możliwe, że te naj, no, najszybsze jest zbugowane po prostu.
No może. No też nie działa.
Co jest? Widzowie, zrobimy cięcie, bo chyba to długo potrwa.
Tak, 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 e, musicie poczekać. Cięcie.